Dobra. Siema, y, dzisiaj gramy sobie w Roblox w Kontroluj Europę. Ym, dobra, wchodzimy. Ym, mam nadzieję, <laughs> że wygram to, chociaż wątpię, bo bym musiał grać z, nie wiem, z co najmniej godzinę, nie? Dobra, y, o matko. Dobra. Wchodzimy na jakiś serwer. Mm. Dobra, ładuję, ładuję. E, dzi- ogólnie uprzedzam, że to nie będzie e, filmik jakiś taki bardzo długi. Może potrwać s- max dwadzieścia minut, jakby no. E, Hiszpania. Poland. Polska chce ze mną sojusz. No chętnie, chętnie. Z Polską to ja zawsze sojusz chcę, nie? I love Poland. E, dobra. No nie, no każdy chce nagle ze mną sojusz, ale nie. No tak, no dobra. Mam wojnę z... Yy, z tymi, jak oni mieli. Hiszpania. Zaraz sobie zrobimy... O Boże, ktoś na Szwajcarii gra. Jezus. E, zaraz zaatakujemy sobie Niemcy. Będziemy tacy zdradliwi, tak. E, dobra. No dobra, powoli ich przejmujemy. Nie no, przejmujemy yy, tą Hiszpanię. Powoli, ale... Dobra, mam jeszcze plan sobie zaatakować Holandię i Belgię. Portugalię to sobie zostawimy na razie. Yy, dobra. To jest Ibiza, Pa- La Palma. Nie wiem, to chyba La Palma. La Palma. Co La Plan? Dobra.
Mm, dobra. A, no świetnie. Matko boska. Z Andorą? O kurde, oni już ze mną wojnę zrobili? No to nieźle. No to nieźle. No to się musimy spieszyć ogólnie. Zostawiamy ich. Oh my god. A to siedemdziesiąt pięć. Co oni są? Ty, no. Nie, no jaja, jaja, jaja. To są jakieś. A to niech przyjmuje tą Hiszpanię. Ulepszmy to, żeby to zginęło. E, przejmujemy ich. Nie wiem, po co oni tą wojnę robią. Dobra, dojeżdżamy. Ahem. No, Hiszpanię powoli przejmujemy. O, oho, Rosja sojusznikiem chce ze mną. Aha. A Polska przejmuje Ukrainę. Nieźle. Fu, a Rosja będzie atakować mm, prawdopodobnie tam. Widzicie? Będą chyba atakować yy, Turcję. A na Turcji ktoś gra. Ale chyba wyszedł już. Właśnie ogłosiła wojnę z Turcją. Mówiłem.
Wykrakałem. Chciałem sobie to zająć, a tu Niemcy nagle nie wjechają. Wjeżdżają na mnie. O matko, nie, oni wyszli. Ej, dobra, robimy... O Boże. O, patrz. O, o. Dobra, zapraszam cały świat do NATO. Najważniejsze, żeby Rosja dołączyła. O, Rosja, Rosja, Rosja. No, Niemcy i... Ej, dobra. Patrz, Szwajcaria do NATO dołączyła. O.
Dobra, zrobię sobie wojnę z Niemcami. <clears throat> Dobra, trudno. Nie chce mi się ich atakować. <laughs> Dobra, czekajcie, robimy czołgi. Mm. No fajnie by było tą Hiszpanię, nie? Zaatakować, ale czy mi się uda, to ja nie wiem. Dobra, robimy z nimi. Ja cię. Ole, oni mają dobre. A ja tam. Którego, o matko. Dobra, mam nadzieję. O Jezus! Nie no, ja mam z Szwajcarią wojnę. Z każdym. I z Rosją nawet. O no, o no, no. O nie, o nie, o nie, o nie. Patrzcie to. O nie, no. Kurde, rozpętałem... Nie, no to będzie tytuł filmu Rozpętałem trzecią wojnę światową, nie? Uff.
Dobra, przyjmuję. Nie, no co to ten czołg robi? Przyjmijmy tą Hiszpanię, nie? Ej, ktoś wyszedł z Niemiec. Chyba. Dobra, przyjąłem Hiszpanię. Hiszpania przejęta. O ja cię w końcu. Ej, ruskie idą na... Y... Ruskie te idą na mnie. O kurde. Ruskie czołgi idą na mnie. Nie no, <laughs> co to ma być? Ja cię kręcę. Nie no, serio, rozpętałem trzecią wojnę światową jakby. Jakby X D. Co matko. Patrz to. Przyjmują mnie. Ale oni, ta Rosja to przyjęła Ukrainę, Polskę. Co jeszcze? Turcję. Gruzję. Nie no, X D. A no teraz przyjmą Francję. Hiszpanię. No bo jakby terytoria Hiszpanii, nie? No to uznajmy, że Hiszpania też przejmie. Czekajcie. Co z tym chodzi?
O kurde, oddałem to Niemcom. Niemcom. A tam. No ja nie wiem, czym się bronić już. Czekajcie, może coś. Hmm. Oh my god. Nie no, dobra. Na dziś to już tyle. Yy, kończymy ten odcinek. Może jutro wam też coś nagram, a więc nara.